Patrz, coś ci pokażę.
Trzy osoby mówią praktycznie to samo, ale tylko jedna z nich mówi prawdę. Ja już widzę, która. Ty jeszcze może tego nie widzisz, ale zaraz też zobaczysz i będziesz to widzieć tak jak ja. Zobacz, to jest pierwsza osoba. Ona mówi, bardzo się cieszę, że z tego, co mówisz, to ważne dla mnie. To jest druga osoba. To jest trzecia osoba. No dobra, to kto kłamał? Na pewno on kłamał. Dlaczego? Psycholog by powiedział, że widzi tu wyraźnie ekspresję emocji podstawowej odkrytej przez Carla Izzarda w postaci pogardy. I rzeczywiście tak jest. Wyraźny, niesymetryczny wyraz twarzy w postaci uśmiechu w lewą stronę lub uśmiechu w prawą stronę jest wyrazem pogardy. Ona też nie mówi ci prawdy, bo jej uśmiech jest co najwyżej serdeczny, o ile nie jest to uśmiech fałszywy. Wynika to z faktu, że mięśnie okrężne oczu są luźne, nienapięte. Ma to związek z tym, że mięśni okrężnych oka nie da się napiąć świadomie. Więc ona mówi ci, że się cieszy, ale to jest nieprawda. Zobacz, on mówił ci prawdę. W jego przypadku wyraźnie widać kurze łapki, mięśnie okrężne oczu są napięte, więc faktycznie on mówi, że się cieszy i rzeczywiście się cieszy. A gdyby ona to mówiła, to też by kłamała, bo mięśnie okrężne oczu są nienapięte, więc nie cieszy się naprawdę, pewnie nie jest to dla niej takie ważne. Ona również kłamie, bo mamy tu typową ekspresję pogardy. Ona się śmieje z ciebie, a nie cieszy.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zdobądź kurs Mistrz Wykrywania Kłamstwa. Zacznij od pierwszej lekcji i widzimy się w środku.